Siemano w kolejnym odcinku Zasilacza.
Dzień dobry, albo dobry wieczór, zależy kiedy oglądacie.
Albo dzień dobry wieczór.
Yy, tak, albo smacznego. Też tak może być.
Tak, dokładnie.
Yy, będziemy sobie dzisiaj omawiać yy, historię pewnego głupka.
I cwaniaka.
Tak. Yy, i takiego dość łasego na pieniądze gościa.
Łasego na pieniądze, ale z drugiej strony czasami nawet takiego zachowującego się dość spoko.
Tak. W sensie nie, nie był taki aż tak beznadziejny, jak mogłoby się wydawać. Miał też pewne plusy. E, natomiast zanim przejdziemy do jego historii, no to czas na pytanie.
Mhm.
E, a pytaniem, a pytanie jest następujące. Czy uważacie, albo jak się z tym macie, mm, czy na głoszeniu Ewangelii, na dzieleniu się Bożym Słowem można, albo czy powinno się zarabiać? Dajcie nam znać w komentarzach, czy jakiekolwiek działalności takiego, powiedzmy, obwoźnego mówcy, albo jakiegoś takiego gościa, który będzie produkował jakieś materiały i czerpał za to pieniądze.
A nawet może ma przez to jakieś współpracę typu z jakimiś markami i tak dalej.
Tak, dokładnie.
To czy to dla was e, uważacie, że jest okej?
Jest w porządku.
E, dobrze, wracając do tematu, główną postacią będzie dzisiaj Gehazi.
Gehazi.
E, I znajduje się o nim informacja w drugiej Królewskiej, pierwsza informacja, e, dobra, nie pierwsza, ale wiecie o co chodzi, w drugiej Królewskiej, czwartym rozdziale, dwudziestym ósmym, dwudziestym siódmym wersecie po trzydziestym pierwszym. Słuchajcie tego. A gdy przyszła do męża Bożego na górę, objęła go za nogi, a Gehazi zbliżył się, aby ją odepchnąć. Lecz mąż Boży powiedział: zostaw ją, bo jej dusza jest pogrążona w smutku, a Pan zatai to przede mną i nie oznajmił mi tego. Wtedy odezwała się, czy prosiłam swego Pana o syna? Czy nie powiedziałam, nie oszukuj mnie? Wtedy on powiedział do Gehaziego: przepasz swoje biodra, weź moją laskę do ręki i idź. Jeśli spotkasz kogoś, nie pozdrawiaj go, a jeśli ktoś ciebie pozdrowi, nie odpowiadaj mu. Połóż moją laskę na twarzy chłopca. Lecz matka tego chłopca powiedziała: jak żyje Pan, jak żyje twoja dusza, nie opuszczę cię. Wstał więc i poszedł za nią. Gehazi zaś wyprzedził ich i położył laskę na twarzy chłopca, lecz nie było ani głosu, ani słuchu. Wrócił, wrócił więc naprzeciw niego i oznajmił mu. Chłopiec się nie obudził. Wtedy Elizeusz mm, wszedł do domu, a oto zmarły chłopiec leżał na łóżku.
Nie wiem jak wam, ale pierwsza, pierwsze skojarzenie z tą historią to przywodzi mi na myśl, kiedy Jezus schodzi z góry przemienienia i e, uczniowie e, podchodzą, a że nie uczniowie, tylko mm, ojciec e, opętanego syna przychodzi do Jezusa i mówi mu: Jezu, uzdrów, e, nauczycielu, uzdrów mojego syna, bo przyszedłem do twoich uczniów I oni nie potrafili.
Mhm. A, no rzeczywiście.
Nie? I Gehazi tak samo. Miał, miał polecenie od, od Elizeusza i w sumie wykonał wszystko, co go prosił i nie pykło.
Mhm. No właśnie. Ciekawe dlaczego, co nie? W ogóle postać Gehaziego jest taka mało intuicyjna do oceniania jej. Tym bardziej, że tutaj jest taki moment, że ta kobieta y, przychodzi do proroka, do Elizeusza i pada mu do nóg, a jego pierwsza myśl, kobiety, która płacze, której syn zmarł, <laughs> podchodzi i tym popchnąć, odepchnąć ją.
Tak.
W sensie, no co za chłop. W sensie, że prorok nawet mówi, przecież ona jest pełna smutku i tak dalej, ja nie widziałem tego, że coś się stało.
No.
Czemu Gehazi na przykład nie obserwował sytuacji, co nie? Ale potem właśnie idzie
Właśnie, jednocześnie jest gotowy do tego, aby po prostu tak, pójść.
od razu, nie?
Mam to zrobić?
Został.
Dobra, i rura, nie? Mimo tego, że okej, po pierwszym tempie on miał pójść sam, ale potem okazało się, że Elizeusz i tak i tak pójdzie, więc mógł pójść razem z nimi, nie wiem, pogadać, po prostu zobaczyć, jak się narracja rozwinie, a on rura i leci dalej.
Tak. Tak.
Więc wyda- można by zinterpretować to w taki sposób, że no jednak był posłuszny, starał się przynajmniej, chciał zrobić coś dobrego.
Tak, chciał zrobić coś dobrego, ale właśnie mu tak trochę nie wychodziło. W ogóle to jest bardzo ciekawa postać, bo, bo właśnie w zeszłym odcinku studiowaliśmy też e, historię Naamana. I on jest z nią bardzo mocno związany, bo jak pamiętacie tą historię, to pod koniec tego, tej historii podchodzi nagle Eli- Gehazi, wybiega do, do tego Naamana i dogania ten rydwan i mówi, że jednak, jednak się rozmyślił Elizeusz, bo potrzebuje, tam ktoś przyszedł i potrzebuje, żeby, żeby mu dać to, to, to i to. No a Naaman wtedy, no oczywiście, no pewnie, jak mogę coś pomóc, tym bardziej, że, że jeszcze to prorok i to nawet nie dla niego, tylko komuś chce to, no to super, nie?
No jasne, jak sobie proponowałem, więc spoko.
Ale cwaniak ten jeden myślał, że, że mu się upiecze. Ale się nie upiekło.
Nie upiekło. Właśnie to, to jest to, co powiedział Kuba. W sumie tak się zastanawiam, czy Gehazi był po prostu jakiś, nie wiem, targany różnymi emocjami, targany różnymi narracjami i nie mógł się jakby zdecydować, w którą stronę iść, którą drogą tak naprawdę podążać. Czy może jednak, nie wiem, może jednak był zły i po prostu wszystko, co chciał robić dobrze, to tak jakby dla własnego e, zysku?
Mhm. Zysku, no.
No bo tak sobie wyobrażam, że przecież mogło być, mogła być taka sytuacja, że popędził, e, aby uzdrowić e, syna tej e, Szunamitki, e, dlatego, żeby, nie wiem, po pierwsze doświadczyć cudu dokonanego jego własnymi rękoma, a po, a po drugie mógł też, nie wiem, oczekiwać, Mógł też chcieć, aby został uznany, tak dostrzeżony, wywyższony jako ktoś właśnie, kto tego cudu dokonał.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. No i ciekawe, że właśnie potem Gehazi otrzymał karę, że to, co, co z Naamana zostało zdjęte, ten trąd, wszedł na, na Gehaziego.
Hmm.
I to po raz kolejny mamy przykład chciwości, nie? Samolubności. Znowu gościu, który chce robić dobrze, robi ja chcę, ja chcę i bierze te pieniądze. No.
Podobała mi się, podobała mi się twoja myśl, w której zauważyłeś, że mm, rozmawialiśmy o tym przed odcinkiem, a, że Gehazi mm, tak jakby przywłaszcza sobie nagrodę za coś, czego nie dokonał.
Mhm.
E, tutaj Bóg sprawia cud uzdrowienia Naamana, a ostatecznie to, na, to Gehazi pragnie otrzymać zapłatę za to.
Tak. Tym bardziej, że dosłownie nic tam praktycznie nie zrobił, nie? Jedyne co zrobił, to przekazał e, wiadomość od e, tego, od e, Elizeusza, co nie?
<laughs> Tak. Hmm.
Więc Gehazi nam się rysuje jako taka bardzo dziwna postać. W sensie,
Taka, nies- taka trochę niespójna właśnie, taka chaotyczna. Nie wiadomo, nie, nie wiadomo do końca, co z nim, co z nim zrobić.
no chaotyczna. Bo nie można też go określić jako złego, no bo widać, że ma y, dobre intencje jakby, ale z drugiej strony można by go określić jako złego, no bo jest chciwy na przykład, nie?
No. Mhm. Tak. No ale jest jeszcze ta jedna historia.
Tak.
Kilka rozdziałów później jest taka, jest taka narracja, w której Gehazi wstawia się za tą Szunamitką.
Tak, tak. No i właśnie to jest bardzo ciekawe. Jeżeli możemy to przeczytać, ósmy rozdział jeden po sześć.
Mhm. Potem Elizeusz odezwał się do tej kobiety, której syna wskrzesił. Wstań i idź, ty i twój dom, zamieszkaj jako przybysz tam, gdziekolwiek będziesz mogła zamieszkać. Pan bowiem wezwał głód, który nawiedzi ziemię na siedem lat. Wstała więc kobieta i uczyniła według słowa męża Bożego. Wyruszyła wraz ze swoim domem i przebywała w ziemi Filistynów przez siedem lat. Po upływie siedmiu lat kobieta wróciła z ziemi Filistynów i udała się do króla, aby wołać o swój dom i swoje pole. A w tym czasie król rozmawiał z Gehazim, sługą męża Bożego. Opowiedz mi proszę o wszystkich wielkich dziełach, których dokonał Elizeusz. A gdy on opowiadał królowi, jak wskrzesił umarłego, oto kobieta, której syna wskrzesił, zawołała na króla o swój dom i swoje pole. Gehazi powiedział: mój panie, królu, to jest ta kobieta i to jej syn, którego wskrzesił Elizeusz. Wtedy król wypytał kobietę, a ona mu odpowiedziała. I król przydzielił jej pewnego urzędnika, mówiąc: przywróć jej wszystko, co do niej należało, oraz wszystkie dochody z pola od dnia, w którym opuściła ziemię, aż do teraz.
Hmm. Więc Widzimy tutaj dwie ciekawe rzeczy. Po pierwsze, Gehazi był trędowaty, a nie jest. A po drugie, Gehazi bardzo ochoczo pomaga Szunamitce. Mówi, o patrz, to naprawdę ona, no ona coś tam, coś tam, coś tam. I on jest naprawdę w tym momencie taki bardzo życzliwy dla tej Szunamitki, nie? A jak pamiętamy w tej pierwszej historii, no to ją
Mhm.
o, chciał odepchnąć, nie? No i to jest dla mnie bardzo ciekawe, bo...
Chyba że, chyba że chcesz, dokończysz?
No.
Chyba że pójdziemy znowu w taką troszkę inną narrację i no bo Gehazi nie przyszedł z Szunamitką, tylko on był u króla.
Tak.
Zaczynał mu opowiadać o cudach Elizeusza, o cudach swojego mistrza i teraz może jego narracją, jego zamiarem nie było a, wsparcie Szunamitki, ale jego narracją było o, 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 to jest kobieta, która potwierdzi moje słowa, patrz, jaki jestem prawdomówny, bo ja nie wiem, na przykład albo chcę się wkupić jej łaski, że załatwiłem jej to, albo chcę się wkupić w twoje łaski, bo ci opowiadam pewne rzeczy, daję ci informacje, których potrzebujesz, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Właśnie to jest ten problem z tym Gehazim, nie?
Ciekawe, no, no, no.
Że co...
Jeszcze dodatkowego smaku nadaje tej całej historii to, że tutaj Gehazi już raczej nie ma trądu, bo jeżeli miałby ten trąd, to wiadomo, że nie siedziałby u króla.
Tak, tak.
Co nie? Więc patrzcie, i jedna z teorii mówi tak, że, że to jest historia sprzed, sprzed sytuacji z Naamanem. No ale Biblia mówi inaczej, że po prostu jest trochę bardziej, że jest dalej w historii ta, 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 ta historia, nie? I po prostu można tak się domyślić, że na przykład Elizeusz zlitował się nad Gehazim i, i też po, poprosił Boga, żeby go uzdrowił.
Mhm. Mhm. Dla mnie cała historia Gehaziego, jakkolwiek zawiłym bohaterem by on nie był, a pokazuje ponownie, tak jak już Kuba wspomniał, problem tego, problem egoizmu, problem chciwości, samolubstwa.
Tak.
Jednocześnie też pokazuje to, że jak... <laughs> Hmm, okej, pokazuje, jak łatwo jest niejako a, próbować chwycić wiele srok za, za ogon, prawda? Bo z jednej strony chcę coś dla siebie, z jednej strony chcę mm, a, wypełnić jakieś tam y, moje żądze, dać, zaspokoić swoje żądze, ale z drugiej strony chcę pomóc, z drugiej strony chcę podążać we właściwym kierunku.
Mhm.
To jest takie bardzo trudne i wydaje się, że przez to jeszcze bardziej niebezpieczne, kiedy mieszamy te dwie rzeczy, bo y, My, my możemy powiedzieć, no i co zrobić z takim Gehazim, a w Apokalipsie Jezus powie, że będąc letnim wyplujecie z ust, nie?
Mhm. Mhm. No właśnie.
Więc...
No właśnie dlatego czasami tak podsumowując, wydaje mi się, że y, warto niekoniecznie oceniać ludzi, nie?
Mhm.
Po prostu w takim sensie, że zostawmy to naprawdę Bogu, nie? A że To jest na przykład jedna z tych postaci, która jest tak trudna do ocenienia według mnie, że patrzymy na niego jak na takiego cwaniaka, jak na takiego czasami takiego jakiegoś dziw- dziwnego gościa, nie? Yy, który krząta się po świecie i nie do końca wie, co ma ze sobą zrobić. Yy, I jest taki roztargniony. Ale widzimy, że jednak już nie ma tego trądu, więc jakoś Pan Bóg go też błogosławi. I, i to jest, myślę, że dobra lekcja, żeby, żeby zostawić sąd Panu Bogu. Po prostu.
Mhm. To prawda. I, yy, a taką lekcją z samej postawy Gehaziego to nie szukajmy swego.
Mhm.
Po raz kolejny, to już niejednokrotnie wybrzmiało. Tak. Natomiast jest taką bardzo uniwersalną lekcją. A więc tak jak Kuba powiedział, nie śpieszmy się z osądem, plus yy, sami nie szukajmy swego, a raczej bądźmy mili dla ludzi.
Mhm. I oddajcie chwałę Bogu za to, co zrobił, a nie niekoniecznie.
Tak, a nie zabierajcie chwały dla siebie.
Te.
Będziemy modlić się teraz. Na początku będziecie modlić się wy. Możecie się właśnie pomodlić. Szczególnie ta ostatnia myśl mi się podobała, czyli um, nie zabierajmy Bogu chwały, która się Jemu należy.
Mhm.
Pamiętajmy, że to, co to nasze działanie, które chcemy wykonać ku Jego chwale, jest po to, aby Jemu dać chwałę, a nie zabrać ją sobie. Więc y, módlmy się o to, abyśmy nie, aby nas nie, nie przychodziło pokuszenie czerpać korzyści y, nieuczciwych y, z, naszych, z naszego działania. A potem po modlitwie waszej pomodli się Kuba.
Mhm. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że jesteś z nami, że nas błogosławisz, dodajesz siły i okazujesz mądrości. Dziękuję Ci, że nauczasz na, nas i spraw, Panie Boże, abyśmy się nauczyli Ciebie chwalić, abyśmy nie byli kuszeni przez różne nasze pożądliwości, przez nasze samolubstwo, przez naszą chęć zysku. Spraw, byśmy byli tacy czyści, tacy oddani, tacy, tacy naprawdę z Twojego powołania i, i spraw, Panie Boże, byśmy nawet jeżeli co, coś nam się powinie noga albo jednak będziemy samolubni, to mamy czas na upamiętanie się i spraw, by ten trąd też z nas schodził. Dziękuję Ci, Boże, że jesteś z nami i bądź wywyższony, drogi Jezu Chryste. Amen.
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 Miejcie dobry dzień. Albo dobrą noc. Albo dobrą podróż. Dobry.
Lub koc.
Tak. Albo herbatkę, którą sobie popijacie.
Tak.
W ogóle życzymy wam wszystkiego, co można najlepsze życzyć, bo chcemy, żebyście byli szczęśliwi.
A wy możecie zrobić tak, żebyśmy byli szczęśliwi, to możecie takiego lajka strzelić.
Okiejka.
Tak. E, możecie też, żeby uszczęśliwić kogoś innego, możecie ten filmik im wysłać. E, a żeby uszczęśliwić Darka, możecie zasubskrybować. <laughs> Tak.
<laughs> I nas też już. No, to trzymajcie się do jutra.
To do jutra.
Pa.
Hej.